Wąwóz Kraków, czy jak to tam się nazywa? Wąwóz Kraków. Czy jak to tam się nazywa? Nie pamiętam. Ale dobra. Fajne, fajne tutaj. Tu jakiś... O kurde. Trochę wody. Nie lubić wody już dzisiaj. Dosyć wody ostatnio. O, zajebiście. Miam, miam, miam. O, fajnie. O kurde. Uuu. O, kurwa. Tylko to ciekawe. Bardziej się czuło. Fajnie zrobione. Przez wodę.
Czekaj. No nie.
Zaraz.
Patrz, tu jest ta jaskinia.
Aha.
No, jak tam wąwóz widzieliśmy.
Gdyby kierunek.
To jaka nie chodź, dobra?
Też miałem z tym problem.
1, 2.
O, da pierdolę. Już mam dosyć tej wody.
Nie, ja to tędy nie wyjdę.
No może to pewnie Smocza Jama, bo tam pisało, że przy pomocy klamer
Ej, gdzieś ty mi tą latarkę schował?
bokiem.
Przecież dałeś mi ją w plecaku, gdzie ją schował, więc.
No to gdzie mi ją schowałeś?
Czekaj, nie sap.
Przy pomocy klamer idzie się bokiem, to jest do Smoczej Jamy pewnie.
No pewnie.
A tam pisało, że bokiem, po łańcuchach idzie się do tej, a z tej Smoczej Jamy.
Gdzie jest moja latarka?
Mam jajo, wyjmij sobie.
No to...
No już teraz nie mamy wyboru. Trzymaj się łańcucha.
Ale tu będzie trzeba użyć trochę siły.
Tak?
No. Ty raczej z tym problemu nie będziesz miał. Tylko trzeba do tych dwóch rąk.
Dwóch.
No dwóch.
Skała trochę nie jest śliska. Jeśli macie dobre buty, to jest piaskowiec.
A my mamy byle jakie buty, no ale tam jest strasznie. Ale tu nic nie widać.
No to jest jedno wielkie błoto.
Właśnie, idę. Okej.
Trzymaj się łańcucha do góry. I trzymaj się mnie.
Słuchajcie, są wypustki w skale.
O Jezu.
Da się nogę wsadzić. Są wypustki w skale.
Tak, tylko że my tu jest ciemno, jakby nam trochę pan dał, to by
No to ja świecę.
Macie, chodźcie. Czekajcie, się zatrzymam. No.
Jak tu wejść? Ja jeszcze i parasol. O Jezu.
No dobra, będę trzymał.
No. Czekaj. Ciągnij.
O Jezu, on nie wejdzie.
Dawaj, dawaj.
A ten nie wejdzie.
Dobra, łap oboma rękami, będę ci schował.
Trzymaj się łańcucha.
Cały czas trzymajcie się łańcucha.
Trzymaj się łańcucha. Dwoma rękoma.
Tu już jest normalny ten. Ja wam świecę, dawajcie.
To jest już normalnie.
Świecę wam.
To już niepotrzebne jest latarka.
Świecę wam.
Trzymaj mnie się. Ale on się nie trzyma łańcucha w ogóle.
Trzymaj łańcucha. Łap się, łap się.
Aj, to sierota to jest.
Dawaj, to już jest dobrze. Idźcie do góry.
A tu już jest skała, tu już
Tu już jest łatwiej.
Trzymaj się tego łańcucha cały czas.
Dawajcie, dawajcie.
tata?
Co?
Tu już gdzie jest na początku.
Trzymaj się.
Dobra, to dawajcie.
Łańcuch.
No.
Ale są
Łańcucha się cały czas trzymaj.
Dawajcie. No.
Tu do góry nogi.
Trzymaj, trzymaj się młody łańcucha.
Trzymaj się.
Cały czas całej siły.
Ale tu nie jest tak,
Dobra, dawajcie.
Trzymaj łańcuch.
To już światło macie.
Trzymaj dwoma rękoma i ciąg, o.
Młody tam ubezpieczasz z tyłu, jak co? Dobra.
Trzymaj łańcuch.
No, tu będziecie mieć troszeczkę lekko hardkorowo, ale jak wyjdziecie, no to będzie cacy.
O nie.
Jesteście? Dobra, teraz światło to już do niczego nie potrzebne.
Jesteś. O.
Ale to jest piaskowiec, więc on nie jest śliski. O kurde.
Ja wziąłem tą torbę.
Fajne. Tego mi trzeba było.
Ja nie wejdę, bo to torba.
Trzymaj się łańcucha. O, dziękuję.
O!
Stój chwilę.
Przysięgam.
Trzymaj się.
Niucha.
Ja wyjdę i ci podam rękę.
Co?
Idź, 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 idź. Łańcuch, trzymaj za łańcuch się ciągnij.
Nie trzyma się łańcuch. Trzymaj się łańcuch.
Ciągnij się za łańcuch.
Ciąg. Jezu, jedzie. Trzymaj się łańcuch.
Łańcucha się trzymaj oboma rękami, napręż łańcuch,
Trzymaj się łańcucha.
Jezu, ja nie dam rady go przytrzymać.
żeby stał na...
Nie trzyma się łańcuch, złap łańcuch!
Łańcuch złap, prawo ręką złap.
Ja lecę.
Puści go pani za rękę i trzymaj.
Złap, trzymaj mocno.
O, i po... Ręka za ręką, chodź.
Tylko siły musisz do tego użyć.
Nie da rady on wejść.
Dobra, już da radę. Tylko nie łap mamy, ale dwoma rękami łańcuch trzymaj, nie łap mamy.
Trzymaj łańcuch. Tu jest taki ten, nogę tylko.
Poczekaj.
Łap łańcuch.
Trzymaj.
Łańcuch nie trzyma, to przejdziesz. Nie łap mamy, nie łap mamy.
Nie trzyma łańcuch. Trzymaj łańcuch.
Łap łańcuch, nie łap mamy.
O Jezu, nie przejdzie.
Poczekajcie, ja wejdę na górę.
Przejdzie, przejdzie.
Nogę wsadź w tą dziurę. O, tam dziura taka jest, nogę wsadź.
Niech pani...
O kurde.
Ale dwoma rękami trzymaj łańcuch, nie łap mamy. Nie łap... Kurde, nie łap mamy, tylko łańcuch trzymaj.
Trzymaj łańcuch. Łańcuch, trzymaj.
Idzie pani dalej, wejdzie.
Nie wejdzie, to tędy nogi nie podniesie.
Puść. Dobra, da radę. Idzie pani dalej.
Wyjść na górę.
Ja nie mogę. Staj w tą dziurę.
Dobra, idzie pani, niech aby pani nie trzyma, on przejdzie.
Trzymaj się. Trzymaj się łańcucha.
Nie trzymaj ręki, mamy tylko łańcucha.
Dobra.
Weźmy go, pan przytrzyma.
Dobra, wyjdzie pani i on już da radę.
Dobra, idzie pani.
Musi trzymać łańcuch oboma rękami.
Ale go trzeba trzymać, bo on nie da rady.
Dobra.
On się nie będzie trzymał.
Dobra, wstawaj, wychodź.
Dawaj, dawaj.
Już.
Trzymaj do góry.
O matko.
Dobra. Ale nie tak.
Nie.
Poczekaj.
On się nie będzie trzymał łańcucha.
Złap mnie, bo tu postaw nogę, tu postaw.
On jest boi.
Poczekaj, czekaj, czekaj. Pochyl, połóż się do skały się połóż.
Łańcuch trzymaj!
Do skały, dobra, teraz idź do góry. Trzymaj się tego łańcucha. Łańcucha się trzymaj.
On się nie będzie trzymał, proszę pana.
Trzymaj łańcucha. Idź do góry.
Łańcuch trzymaj! Nie trzymasz się łańcucha.
Trzymaj się łańcucha.
Łódź. Przechódź.
Dobra.
O matko.
Masz.
Ja wiedziałam, że tak będzie.
Dobra, udało się.
Dziękujemy.